pytań. Jakoś rozmowa sama się potoczyła. Ogólnie to moje znajomości wyglądają tak, że ludzie przychodzą i odchodzą, więc guys, moje życie składa się z sezonów. W każdym sezonie są nowi ludzie, nowe możliwości i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie, o czym jeszcze wam powiedzieć? To miał być... Pamiętacie, jak byliście dziećmi? Bo to jest... W sumie wyszedł odcinek o znajomościach. Pamiętacie, jak byliście dziećmi? Bawiliście się na podwórku i przypadkowi dzieciaki wam mówiły: słuchaj, a może pójdziesz do mnie do domu, zjemy sobie kanapki czy coś tam. No i się chodziło. I się bawiło do 21, a jak masz 5 lat, to 21 to jest szalona godzina na zabawę. Ogólnie tak, ja miałem przyjaciółkę, sąsiadkę Gabrysię. Gabrysię? Ulę. Ula miała na imię. Boże, to było bardzo dawno temu. Ja w ogóle jestem stary. Jak jest ten mem? Kurwa, ja wam będę opowiadać memy. Bo ja jestem osobą, która opowiada memy. Jak jest... Ja ogólnie opowiadam memy. Jak jest mem, że... Który mem chciałem wam opowiedzieć? Jest taki mem, mój ulubiony, że dziewczyna siedzi przy tym urządzeniu, co ten typ, okulista, bada wzrok. Jest napisane po angielsku: nie wiem, co ja kurwa w nim widziałem, albo w niej. Tam było w nim, ale może być też w niej. I to mnie bardzo śmieszy, bo po prostu ludzie robią dobre pierwsze wrażenia, a potem podobno badania mówią, że po 3 miesiącach dowiadujesz się, jakie mają prawdziwe intencje. Ciekawe, prawda? Tylko czasami wygląda to tak, że te 3 miesiące nie mijają, bo ta znajomość się kończy chwilę. I opowiem wam w odcinku ogólnie planuję tęczowym, nazwijmy to tak, bo ja promuję tęczę, bo jestem tęczowy, więc muszę. Opowiem wam o trudnościach, o poznawaniu, jak trudno, kurwa, znaleźć kogoś normalnego w tym świecie. I wiem, że heterycy mają ten sam problem, że to nie jest tak, że tylko no, trafić na dobrą osobę jest kurewsko trudne. Co jeszcze wam opowiem? No, jakby mam nowy sezon w życiu. Mam nowy sezon. Nie wiem już, który to jest sezon, nie opowiem wam. Ale sezon polega na tym, że jestem wifey, hubby, czy jakby to nazwać. Staram się stworzyć relację miłosną. Staram się poznać nowych ludzi. Otwieram się na świat. I mam nadzieję, że świat się otworzy na mnie. Podobno jestem bardzo dojrzały jak na swój wiek. Chociaż jakby bliżej mnie poznać, to ja nie jestem dojrzałym. Ja jestem duszą artystyczną i sorry, teraz was wszystkich zawiodę, ale ja jestem trochę dziecinny. Trochę jestem naiwny i nie umiem postawiać granic, chociaż się tego uczę na psychoterapii, bo uwaga, psychoterapia i chodzenie do psychiatry to bardzo dobra rzecz i to znaczy, że dbasz o siebie i to nie jest złe. Ogólnie to tak, jestem otwarty na nowe możliwości, otwieram się na nowe możliwości i to jest bardzo dobre. To jest bardzo dobre. You got girl. Yes. Co jeszcze? W przyszłości zamierzam być aktorem. Robię wszystko, żeby to jak się stało, ale oczywiście żyjemy w czasach, gdzie bycie artystą jest wyśmiewane i takie niespotykane. Więc jest opcja, że zostanę psychiatrą, psychologiem znaczy się. Chcę zostać psychologiem, bo ja lubię słuchać ludzi i mam dobre chyba porady życiowe, chociaż chuja wiem o życiu. Mam 22 lata i chuja wiem o życiu. Ja dopiero ciekawostka, ale to też poświęcę na to odcinek, na edukację. Bo edukacja w kraju cebuli kwitnącej jest bardzo, bardzo chujowa. Ja nie lubię edukacji polskiej, ale dlaczego jestem tu, gdzie jestem, jak chodzi o edukację polską, to powiem wam w następnym odcinku. I to nie jest związane z tym, że jestem głupi. Bo oceny, pamiętajcie, kurwa, uczniowie, jak słuchają mnie jacyś uczniowie, to pamiętajcie, oceny, chociaż wam rodzice mogą wmawiać różne rzeczy, to Oceny nie świadczą o waszej wiedzy, tylko co świadczy o waszej wiedzy. Możecie mieć wiedzę na przykład tak jak ja. Ja uważam, że mam dobrą wiedzę życiową. Zrobię też w tym tygodniu, w najbliższym, zrobię podsumowanie roku 2022, bo 2022 był dla mnie rokiem przełomowym. Będę wam gadać o koncertach, bo byłem na trochę koncertach, chodzę na koncerty i mogę wam opowiedzieć o koncertach. Tak, dowiedzieliście się z tego odcinka, że lubię, trochę o mojej rodzinie powiedziałem, trochę, że z rodziną najlepiej na zdjęciach wychodzić. O moim date'ach, moich eksach. Jezu, to, że ja jestem chyba wyjątkowy. Jestem tym rodzajem chłopaka, który jak się zakocha, to bezgranicznie kogoś kocha. I potem mam pęknięte serduszko i ja na tym cierpię. Dlatego teraz mam ogólnie, kurwa, muszę wam to powiedzieć. Ja mam przyjaciela geja. Ja poznałem go na aplikacji dla gejów. I pierwszy raz ktoś nie wysłał zdjęcia i to jest pierwszy podcast, w którym powiem to. Ktoś cię nie zaprasza na ruchanie oraz nie przysyła ci zdjęć dupy i kutasa, bo na tym polegają randkowe portale dla gejów. I ja szczerze tu mówię, że tak to wygląda. Tylko przesłał zdjęcie twarzy i ja przesłałem zdjęcie twarzy i vibe był. Potem okazało się, że też słucha Okuniewskiej, a ja uwielbiam Okuniewską i identyfikuję się jako idiotka męska. Bo jestem naiwny czasami. I łatwo się zakochuję i wierzę w prawdziwą miłość, że zasługuję na to, żeby ktoś był mnie ciekawy, pytał mnie, co tam u mnie. Oczywiście z wzajemnością, żeby nie było. Chciał wiedzieć, jaką kawę lubię, chciał robić mi kawę, jaką lubię. Spędzał ze mną czas. No, każdy człowiek, jak to Maryla Rodowicz śpiewa, każdy człowiek chciałby miłości, a Dominik Boss mówi, że miłość to piękna rzecz. I z tym pięknym akcentem wczoraj zafirmowałem słońce. Nie wiem, dlaczego to mówię, ale to mój podcast.
Tym pięknym akcentem, że miłość to piękna rzecz, kochajcie się, szanujcie się, tulcie się. Przytulenie. Ciekawostka, potrzebujesz 8 do 12 przytulasów dziennie. Przytulajcie się. Przytulajcie swoich przyjaciół, rodzinę i kogo tam jeszcze chcecie. Żyjemy w wolnym kraju, pamiętajcie. Kocham was i do zobaczenia, mam nadzieję, do usłyszenia niedługo.